Ten szczyt jakiś taki niski strasznie.
Ominęliśmy
Przestań niski trochę, nie?
ale
Mhm.
Filip?
głosie nie czerwonego
Mhm.
No.
światła. Ty jesteś macetem, prawda? A ja jestem kotą.
Proszę, nie wszystko się w błoto. Zdobyłam szczyt.
Brawo.
Idziemy.
Idziemy.
G P S-a.
Au, Konstancjo.
G P S-a zatarł.
Nie, G P S-a nie ma w kosmosie. Będziesz wiedziała, gdzie masz lecieć, bo jesteś zaprogramowana. Konstanco, co ty robisz?
Ale faktycznie. Zrazu poznałam.
Chcesz wsiąść do nosidełka? Na Jowiszu już jesteś? Na Jowiszu?
Jestem.
To zostaw im jedzenie. Zobacz, czy coś im potrzebne. Zapisz na karteczce. I czy tam w komputerze.
W komputerze.
I... I ała, Konstanco. I wracaj.
Jeszcze dziągi.
Zobacz, czy nie trzeba kogoś, yy, czy wszyscy są zdrowi, czy nikogo nie trzeba zabrać do domu. I wracaj na ziemię.
A ja? Może ja to samo?
Au! Tak.
Może ja to samo?
Nie rób mi tak, bo to mnie boli.
Baby!
Tak, to samo. Wymień części, najlepiej od razu im zamontuj, żeby wiedzieli, jak je ułożyć. Dobrze. To teraz rakiety na leżakowanie, proszę. A jak odpoczniecie, to chcę was zamienić.
Um, um, podwodnego.
Maurycy, zostajesz w myjni?
Nie.
To leć rakieto.
Mamo, następne zadanie jakie?
Dla rakiety, czy mam was zamienić coś? Zamieniam. Czary, mary, hokus, pokus, Maurycy.
A nie możesz dwóch naraz.
Nie, po kolei. Czary, mary, hokus, pokus, Maurycy staje się łodzią podwodną, która będzie wykonywała różne zadania. Plum! Czary, mary, Maja staje się łodzią podwodną, która będzie wykonywała różne zadania. Plum! Czary, mary, hokus, pokus, mama staje się wymyślaczem zadań dla łodzi podwodnych.
Nie, nie, nie wymyślaczem, tylko Gosią wymyślaczem.
Plum! Nie? A kim? Nie chcę. Czary, mary, hokus, pokus, mama <laughs> staje się Gosią, wymyślaczem zadań dla łodzi podwodnych. Plum!
O, jak ładnie.
Go, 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 Żadnego.
A kontanka? A jest.
Fontana troszeczkę.
Spróbujesz buraczków?
No dobra, już, już, już.
Dam mi.
Co robiłeś na górze?
No nie wiem, czy aż takie są dobre.
Pilnowałeś?
Nie rysowałam placki.
Mama, Kontanie troszeczkę.
Co?
Troszeczkę, ale mało.
Ryby?
Na
Placki
Flaczki
spróbowanie.
rysowałem.
rysowałeś? No.
Chcesz jeszcze buraczki?
Ja.
Ja. Gosiu, nałożysz mi potem?
Tak. Może sobie z miski skończysz.
Fontana, jesz?
Mogę skończyć? Jak wam się idzie?
Mlecze.
Co, dzieciaki?
Albo inne świat.
Jak wam się idzie? Bardzo dobrze? Czy tylko dobrze?
To tak płacze, kontanka. Jak tobie?
Konstancja, odwróć się, gdzie jest tata? Gdzie jest drugi tatuś?
Jak się idzie?
Kto tam idzie?
Ale antena Krzysiek zauważyłeś?
Ale Krzysiek ma antenę. A jak tobie się idzie, Maurycku?
Tą antenę.
Chciałbyś mieć antenę? To zaraz coś znajdziemy tutaj. O, uwaga, trzymaj się. Proszę.
Dziękuję za antenę. Moja jest chyba zupełnie